Witajcie. Kolejne pytanie z serii poważnych pytań. Janina zadała pytanie: co będzie z tym starym chujem? Mam tutaj przy sobie z tej okazji dla Ciebie, Janino, kamień turmalin, który jest kamieniem silnie ochronnym energetycznie przed wszelkiego rodzaju toksycznymi osobami, starymi chujami, młodymi chujami też. Także mam nadzieję, że kamień pomoże nam wylosować. Muzyka się włączyła. Czyżby stary chuj tutaj mieszał nam energetycznie? Muzyko. Sprawdzę to. No Janina, Janina. Nie lubisz tego pana. Ewidentnie. Ewidentnie. Jest, czuję energię, po prostu czuję... Oj, oj, oj. No ale dowiemy się, co z nim będzie. Co będzie z tym starym chujem? Pyta Janina. W zasadzie, Janino, nie robimy tak, że pytamy o to, co z kimś będzie, bo tak naprawdę nie wchodzimy kartami w czyjś los i w czyjeś życie. Tylko raczej bym widziała to jako kartę radę dla ciebie, jak możesz z tą osobą funkcjonować lepiej, jak sobie poradzić z relacją ze starym chujem. Dodam jeszcze, że Janina pyta o kwestię zawodową, ponieważ nie jest to stary chuj w sercu, <laughs> a stary chuj w pracy. Co może mieć znaczenie dla oglądających również, chociaż myślę, że wiele z nas mogłoby się zidentyfikować z tym pytaniem na różnych dziedzinach, w różnych dziedzinach życia. Co będzie z tym starym chujem? Co Janina ma zrobić, aby ze starym chujem sobie poradzić lepiej, dopóki stary chuj jest w jej otoczeniu? Karty proszę odpowiedzcie. Karty proszę odpowiedzcie. Rada dla Janiny na dzisiaj na... A jakoś tak z końca czuję, żeby wyciągnąć. Tak? O, tą. Three of Cups w odwrocie. To jest ładna, ładna towarzyska karta. Ładna towarzyska karta, bardzo pozytywna karta, więc nie dziwi, że jest w odwrocie. Karta ta mówi o Takiej przyjaźni, takiej wspólnocie, wspólnotowości, takiej dobrych emocjach pomiędzy ludźmi, jedności i tak dalej. No natomiast tutaj ewidentnie mamy ją w odwrocie, więc pokazuje to, że no nie idzie Wam w tej pracy razem, nie układa się, no jest po prostu, brakuje tego. Brakuje tego, co powinno być. I nie wiem, poczułam tak, że jakby w kwestii rady, no ciężko jest tutaj coś radzić, bo przeczytam jeszcze opis tej karty Three of Cups Tobie w odwrocie. Disharmony, withdrawal, exploitation of others, alienation, isolation. Mogłabym radzić ewentualnie z tej karty alienation, isolation, czyli po prostu izoluj się od niego jak najbardziej możesz, bo nie dogadacie się. No nie dogadacie się po prostu. Nie dogadacie się, więc jedyne co, chroń siebie po prostu. Chroń siebie i dopóki on pracuje tam, z tobą w sensie, i jesteś narażona na niego i na kontakt z nim, po prostu jak najbardziej unikaj kontaktu, jak najmniej angażuj się w jego interakcję z nim. Withdrawal, alienation, isolation. To jest moja rada. To jest moja rada i to jest dobra rada, bo tak naprawdę niewiele można zrobić. Trzeba się chronić i trzeba o siebie dbać. Alienation, isolation i już. Powodzenia, Janino.